Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch, czytając pierwsze litery cud. No i jak zwykle przychodzę z kolejnym cudem, a cudem tym jest Zosia Wiernicka, która prowadzi w Bolesławcu, nie tylko, ale ja mówię o warsztatach w Bolesławcu, ustawienia rodzinne metodą Berta Hellingera. Było już mężczyzna i kobieta, było Idę do Ciebie mamo ostatnio, a teraz Idę do Ciebie tato. Przed Państwem trenerka ustawień metodą Berta Hellingera, Zosia Wiernicka. I opowiedz, Zosiu, co to się będzie działo, co to oznacza Idę do Ciebie tato, co, dlaczego ten tato jest tak ważny, żeby te relacje były mm, pojednane, nazwijmy to tak. Proszę bardzo.
No witam wszystkich serdecznie. Tak, kochani, temat Idę do ciebie tato jest bardzo ważny, zresztą tak jak Idę do ciebie mamo, i tym razem chcemy się nad tym pochylić. Może żeście już słyszeli, a może nie, mówi się, że mama daje życie, a tata prowadzi do życia. Oczywiście ta mama jest na pierwszym planie, no bo dziewięć miesięcy nas nosi w swoim łonie, potem jakby na to nie patrzeć, rodzi w bólach i jest przez te, ten pierwszy okres, to jest mama, ale w pewnym momencie w życie wkracza tata. Im szybciej, tym lepiej. Ale wy pewnie z doświadczenia wiecie, że to nie jest takie proste. Ten tata jest, ale bywa, że jakby go nie było. I to jest trudne, dlatego że jeżeli nie mamy przewodnictwa właśnie w drodze ku życiu, to bywa, że nam jest bardzo trudno. I trzeba się przyjrzeć temu, dlaczego ten tata był tak mało w naszym życiu i jak to się przekłada na to, co w naszym życiu się, się dzieje.
Albo też go w ogóle nie było, bo zmarł, bo odszedł, bo tu był i nie było, bo ja tak miałam, był tato, ale tak jakby go nie było, to znaczy on dbał, pracował na te dzieci i tak dalej, ale to, co mówisz, no nie było tego takiego kontaktu, wiesz, żeby, żeby poszła ta siła od tego ojca, nie? I tak dalej.
Tak, tak. Tak, masz rację. Często tych, tych ojców nie ma fizycznie, tak? W ogóle ich nie, nie było od początku i to dotyczy mnie, bo mój tata zostawił moją mamę, jak była w ciąży i praktycznie ja go widziałam, nie wiem, może trzy razy w życiu. Jak miałam dwadzieścia parę lat, on zmarł i ten tata w ogóle przestał istnieć. Ale może w późniejszej części powiem, jak ja sobie z tym tematem poradziłam.
Mhm.
Niemniej chciałabym tu się pochylić nad ojcami, którzy, tak jak powiedziałaś, byli fizycznie, ale praktycznie w życiu dziecka go nie było.
Jest to związane, często było to związane no, z problemem alkoholowym. To jest bardzo częsty temat i dziecko w tym wyrasta, tak? I wtedy ten ojciec jest, ale go praktycznie nie ma. Bardzo często też ojciec, nawet nie pijący, nie jest emocjonalnie w życiu dziecka. On się w ogóle niczym nie, nie interesuje. Mnie w moim życiu akurat był ojczym i to było ciekawe, on oprócz mnie miał też swojego biologicznego syna. On w ogóle nie wiedział, do jakiej szkoły chodzimy, do jakiej klasy chodzimy i w ogóle, w ogóle nie, nie, nie interesował się i, i, i był fizycznie.
Mhm.
Był wysoki, postawny mężczyzna, ale emocjonalnie była tylko, tylko mama i to jest wszystko problem. To nas bardzo obciąża i bardzo utrudnia nasze życie. Jeżeli, kochani, chciałabym tutaj tak poruszyć ten temat tej choroby alkoholowej. To jest bardzo duży temat i bardzo trudny temat, bo ten ojciec pił z jakiegoś powodu. Nie będziemy tu mówili o mamach, bo mamy to też dotyczy, ale przede wszystkim o ojcach.
Mhm.
To, to choroba alkoholowa, właśnie podkreślam, choroba, to jest choroba. I teraz zobaczcie ciekawą rzecz, że jakby wasz ojciec chorował na raka, na astmę, na gruźlicę, na jakieś inne choroby, to nikt z nas nie miałby do niego pretensji. Wręcz przeciwnie.
Mhm.
Byśmy się nad tym pochylali, byśmy mu pomagali, byśmy go wspierali, leczyli i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Tak się nie dzieje w wypadku choroby alkoholowej. A to jest, moi kochani, choroba śmiertelna.
Mhm.
I warto by było też w ten sposób na tego ojca popatrzeć, bo co tak naprawdę chodzi? Co my możemy dzisiaj zrobić? Bo my nie zmienimy tej przeszłości. To, co było, to było, tak?
Mhm.
Naszą rolą na dzień dzisiejszy, obojętnie jaki ten ojciec był, to to zaakceptować. Nawet tego ojca, który karał, który bił, on też to robił z jakiegoś powodu. Kiedyś, wiecie co, się nie rozpoznawało choroby psychicznej, się nie pochylało nad tym.
Mhm.
Kiedyś pójście do, do psychologa, do, no to znaczy do psychiatry to, to już był problem, nawet do psychologa, tak?
Tak.
I ci ojcowie po prostu sobie nie radzili, tak? To też jest choroba. I teraz to nie chodzi o to, żebyśmy im wybaczali, żebyśmy wielkie słowa używali, nie. Chodzi o to, żebyśmy zaakceptowali, że mieliśmy takiego rodzica, a nie innego. I to nie jest łatwe. To jest bardzo, bardzo trudno.
Takim, chcę wam powiedzieć, sposobem troszeczkę ułatwiającym ten proces, mimo wszystko przypomnieć sobie dobre chwile. Może to była tylko jedna chwila, może było ich więcej, może tata kupił rower, tak?
Mhm.
Może tata raz pojechał z synem na ryby, ale zobaczyć to i zacząć się tą drobną sytuacją po prostu cieszyć.
Wiesz, powiedziałaś o tych ojcach, którzy chorzy byli na chorobę alkoholową. To prawda, że łatwiej jest zaakceptować ojca kryminalistę, zabójcę w ogóle w rodzinie, niż alkoholik. Bardzo często w terapiach, no bo ja pracuję, jak wiesz, z ludźmi uzależnionymi, to często tej osobie z rodziny al, al, im ciężko przełknąć to słowo alkoholik.
Tak.
Jak pyta, czy w domu był alkohol, no tato pił, ale mało. Od razu jest to spychane, to jest choroba nadal. Widzisz, niby jest cywilizowany kraj, już poszliśmy tak niby daleko, ale nadal ta choroba jest, ona jest traktowana najgorzej, najbardziej wstydliwie. To jest i dlatego te dzieci nie chcą, dzieci, to czyli dorosłe dzieci alkoholików, do tego przyznać, nie chcą znać tego ojca w ogóle, nie chcą go widzieć i tak jak mówisz, tego ojca nie było. No, my już wiemy z ustawień, że jest to czyściciel rodu. Wiesz, ja często pomagam ludziom też zrozumieć, że takiego ojca właśnie wybrałaś. To jest trudne do przełknięcia, Zosia, ten wybór, matkę czy ojca, właśnie taką, ale to są te małe kroczki. Dlaczegoś on taki był? Dlatego, że ty na przykład jako ta, która przychodzisz na warsztat, to ty stajesz w rodzie. To ty ta dzielna, odważna dusza, która staje w tym, żeby ten pomóc oczyścić ten ród, żeby zobaczyć tą chorą osobę. Ja dodam, że przecież dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku alkoholizm został uznany za chorobę. Świat uznał go dopiero za chorobę. Ma symbol dziewięćset osiemdziesiąt jednostki chorobowej, tak jak rak, miażdżyca, cukrzyca. Tylko widzisz, na ulicy nie wyzywają chorego na raka, ty rakowcu, alkoholika tak.
Tak.
I tutaj jest ten problem tych ludzi, że oni wypierają tych ojców, te matki z tą chorobą, a to i tak w nas jest.
U mnie na przykład, jak powiedziałaś, nie było, mój tato nie pił, ale on jakoś emocjonalnie z mamą byli daleko i wiesz, przychodził, swoje totolotki kreślił, czytał, szedł do pokoju albo na ogródek, albo do lasu. To było jego życie z naturą. Ja później w, na takich warsztatach właśnie doszłam do tego, dlaczego tak było. No ale na początku no nie, nie było tego. Więc w czym jeszcze, powiedz, oznacza się to jako brak zaakceptowanej, że taki był mój tato. Tak to mój tato, jestem z niego. Był taki, taki, ale ja jestem z niego. Czego nam brakuje? Bo wiem, że siły, nie? Bo ojciec daje siłę, żebyśmy szli na przykład przez życie. Co jeszcze ta relacja z ojcem, w czym jest tak ważna, Zosiu?
Wiesz, tak jak powiedziałam na początku, ojciec prowadzi do życia, a co za tym idzie? My musimy funkcjonować. W naszych realiach musimy mieć pracę, musimy zarabiać, musimy często, dotyczy to kobiet samotnych, my w pewnym sensie musimy umieć też robić czasami męskie, męskie sprawy. Jeżeli nie mamy tego wzorca i nie mamy akceptacji tego taty, to sobie gorzej z tym radzimy. Przede wszystkim dotyczy to pracy. Dużo osób ma z tym problem. Gdzieś tam pracuje, coś zarabiamy, ale to nie jest to, bo nikt ich nie nauczył, jak radzić sobie w tym świecie rynku pracy. A za pracą idą pieniądze, a pieniądze są nam potrzebne, żeby żyć i funkcjonować. Więc im szybciej zrozumiemy, że to jest związane ze zgodą na taty, tak, takim jakim jest, tym szybciej i lepiej będziemy sobie radzić. Chcę wam jeszcze powiedzieć taką rzecz, że my się w połowie, w połowie składamy z taty, a w połowie z mamy. Jeżeli któreś, któregoś z rodziców nie akceptujemy i nie możemy się na, zgodzić, to nie zgadzamy się z połową ciała. I co to może spowodować? Choroby.
Mhm.
Są osoby, z którymi rozmawiamy, ja mówię co, a czy z prawą stroną masz coś, jakiś atak, bo nie mogę barkiem ruszyć, bo mi stopa ucieka, bo coś tam się dzieje. Dlatego to jest tak szalenie ważne, żeby pochylić się nad tym ojcem i powiedzieć, taki był, innego nie miałam. I im szybciej to zrozumiemy, im szybciej pomyślimy sobie, że trudno, tak było, ale ja idę dalej, tym jesteśmy szczęśliwsi. Bardzo fajne jest takie powiedzenie, tato, biorę od ciebie to, co najlepsze.
Wprawdzie tego jest niewiele, może tylko życie, ale widać na tyle cię było stać. I z tym, co dostałam od ciebie, zrobię coś pięknego. To jest, słuchajcie, zdanie szalenie uwalniające.
Mhm.
Szalenie. Dlatego, dlatego warto, naprawdę warto się nad tym, nad tym pochylić.
Wiesz, poruszmy jeszcze bardzo ważny temat, bo nie wiem, czy ty znasz. Ja nie znam kobiety, która, e, mając ojca alkoholika i nienawiść do niego, żeby była szczęśliwa w związku. Ja nie znam. One tak to zagrywa, za-, zakrywają, one nadrabiają, one są tak zwanymi idealnymi żonami, w domu jest wszystko, e, e, pod, pod linijkę, że tak powiem.
Tak.
No, e, dodajmy, że w dziewięćdziesięciu, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent książkowo wybierają męża alkoholika. To też jest tak, ale jak już jej się jakimś cudem uda, n-, nie, to nie wiem, czy ty znasz, bo ja nie znam szczęśliwej, e, kobiety, która, bo ona projektuje tą nienawiść podświadomą na tego męża. On idzie, ją zdradza, on sam nie wie dlaczego, to są te prowokacje, bo ona w gruncie rzeczy prowokuje go do kłótni, do awantury, żeby udowodnić, a oni wszyscy są tacy sami, czyli tacy jak ojciec. Chciałabym, żebyś trochę też o tym powiedziała, bo kobiety nie zdają sobie sprawy, że ta nienawiść do ojca, mimo że nie żyje nie wiem ile lat, nie pozwala wam być szczęśliwymi. Nie pozwala wam kochać mężczyzn.
Dokładnie, dokładnie, Zosiu, jest tak jak, tak jak mówisz, bo to są wzorce wyniesione z dzieciństwa. Bo my, jeżeli mamy tego tatę pijącego jako dziecko, i jeszcze tatę, który wywołuje kłótnie, awantury, to co robi dziecko? Chce stworzyć idealny świat. Chce, żeby wszystko było poukładane, zrobione. Słuchaj, to jest niesamowite, bo ja znam dzieci ośmio-dziesięcioletnie, które sprzątały, prały, gotowały, uśmiechały się, miały piątki od góry do dołu, bo to cały czas jest, żeby tata mnie zauważył i żeby tata był szczęśliwy i zadowolony, co oczywiście się nigdy nie dzieje.
Tak. Mhm.
I co te kobiety robią?
Mhm.
To przenoszą to do swojego domu rodzinnego.
Tak, dokładnie.
I ten Bogu ducha winny partner ponosi tego konsekwencje, bo te kobiety dalej funkcjonują w tym systemie.
Tak, tak.
A im bardziej w tym systemie funkcjonuje, tym ten facet jest bardziej pogubiony, tak? I zaczyna jakby robić no, swoje rzeczy, że tak powiem, bo każdy ma coś tam y, swojego.
Mhm.
Dlatego to, to, się, to tak jak mówisz, to nienawiść do ojca bardzo, bardzo obciąża i, i powoduje naprawdę dramatyczne sytuacje i obciąża człowieka, który jest Bogu ducha winny, tak? Bo on tego nie zrobił, bo on nie zawinił, tak?
Mhm.
I tu jest pięknie też, jeżeli się na tym złapiemy, to sobie w duchu powiedzieć, aha, ty nie jesteś moim tatą.
Mhm.
I to jest bardzo, bardzo uwalniające. Ty nie masz nic wspólnego z moim tatą. To ja chcę widzieć w tobie mojego tatę, ale nim nie jesteś.
Ale nie. No właśnie i to są tak, tak ważne, kochani, rzeczy. O tym e, możecie dowiedzieć się na tych warsztatach, które odbędą się dwudziestego piątego maja e, o godzinie dziesiątej w Bolesławcu na ulicy Zgorzeleckiej czterdzieści sześć. Wszystko znajdziecie w info. Zosia przyjeżdża po raz kolejny, dlatego no, to są, to są takie kameralne raczej właśnie warsztaty, gdzie możecie naprawdę zrobić, no mamy, już się zawiązała taka grupka w zasadzie tych ludzi, którzy przychodzą po raz kolejny, dobywają też nowi i zachęcamy was, żebyście przyszli, bo zobaczycie, jakie kamienie spadają z was. Ta nienawiść powoduje u kobiety raka piersi, raka macicy, raka jajników, bo to wszystko jest związane z mężczyzną. Jeżeli ojciec no, upokarzał, a jeszcze jeżeli molestował, no to słuchajcie, narządy rodne na bank macie murowane i możecie się nie wiem jak odżywiać i co jeszcze robić. Niestety te emocje, które w środku, mało tego, te emocje często są, Zosiu, schowane, bo ja nie pokażę światu, ja jestem tak idealna, mam tak posprzątane, mam wszystko w domu tak idealnie, że ja nawet nie zaklnę, nie popuszczę sobie, bo nie mogę.
Tak. Nie ma.
Dodajmy jeszcze też, że te dziewczynki to nie tylko na uwagę, ale i chłopcy, dzieci myślą, że jak będą idealne, to ten rodzic nie będzie pił. I stają na przysłowiowych rzęsach, sprzątają, pucują, uczą się, tak jak mówisz, z czerwonym paskiem one wyrastają w poczuciu winy.
Mhm.
Pamiętajcie, że wina poszukuje kary, więc dostaniecie partnera, który was będzie karał. Wszystko jest na zawołanie, bo czujecie się winne, to tak jest w każdym przypadku, tylko świadomie, Zosiu, nie wiedzą, że czuje się dziecko winne, że coś jest ze mną nie tak, że ten rodzic to robi, bo przecież nie piłby czy matka, czy ojciec, no w tym przypadku mówimy o ojcu, bo warsztat będzie dotyczył, ale dodajmy też, że możecie ustawienia zrobić, jakie chcecie.
Tak?
Nie tylko o ojca, z każdym możecie się zgłosić, prawda?
Tak.
Jak...
Tak, chciałabym tu jeszcze, jeszcze coś dopowiedzieć. Pamiętajcie też o takiej rzeczy, że jeżeli nie podejmiemy próbę uporania się z tym tematem, czyli z tą, z tą nieakceptacją ojca, to pójdzie to dalej, pójdzie to na następne pokolenie. I nie dziwcie się, że przychodzi do mnie mama i mówi, że córka nienawidzi swojego taty, bo mama tego nie przerobiła.
Hmm.
I wszystko, co robicie, to robicie nie tylko dla siebie, dla swojego rodu i dla swoich dzieci i wnuków.
Dokładnie.
I to bardzo chcę jakby mocno to podkreślić, że to jest szalenie ważne i ja widzę, jak przepracowanie mojej historii rodowej ma wpływ na moje dzieci i na moje wnuki. Oni zupełnie inaczej, inaczej funkcjonują.
Mhm.
Chcę wam jeszcze powiedzieć tu na koniec, żeby było tak troszkę lżej, że niesamowicie wzruszające są sytuacje na ustawieniach, jak dziecko pokonując, reprezentant dziecka pokonując bariery, idzie do reprezentanta, do reprezentanta ojca i wtula się w jego ramiona. Słuchajcie, łzy płyną nie tylko reprezentantom, ale wszystkim, którzy są na sali.
Mhm.
To są tak wzruszające momenty, aż mnie, aż mnie zatyka, bo ja wiele razy tego doświadczyłam i zdarzyło mi się też jako terapeutce popuścić łzę, bo to jest przepiękny obraz, jak to dziecko dociera do rodzica.
Mhm. Mhm.
I nieważne, czy ono ma piętnaście lat, czy ma sześćdziesiąt, czy ma czterdzieści, to nie ma znaczenia. Zawsze jest czas, żeby to zrobić.
I też zapierają się często, wiesz, ja go nie potrzebuję, ja nie chcę, a jak idą w te ramiona, tak jak mówisz, to dopiero czuć, bo to po ciele widać, jak my patrzymy też na to i ten człowiek doświadcza, jak bardzo potrzebował tego wtulenia do mamy czy do taty, choć zapierał się czterdzieści pięćdziesiąt lat, nie chce jej znieść, nie chce jego widzieć, a jednak tak, tak tęsknimy bardzo za tym pogłaskaniem po główce, bo często odruchowo idzie tak, że reprezentant pogłaszcze, utuli.
Tak, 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 tak. Tak.
To są takie uczucia, no ja wiele lat już też to robiłam, to wiem, jakie to jest uczucie, choć zapierałam się, że nie potrzebuję. Nie potrzebuję bez łaski, tyle lat żyłam bez to i tam nie muszę.
Dobra. Dobra.
A jednak tak, także tato to finanse, yang, działanie, biznes, to wszystko wam ruszy się, jeżeli pójdziecie w te ramiona taty. Dziękuję ci.
Chcę jeszcze na, y, powiedzieć, jakby was zachęcić, że osoby, które nie znają ustawień, a chcieliby zobaczyć, jak to działa i na czym to polega, żeby przyszli w roli reprezentanta.
Mhm.
Reprezentanta obserwatora, czyli osoba, która bierze udział w ustawieniach innych osób i doświadcza mnóstwo emocji, najczęściej też swoich, widzi, jak to działa i wtedy może sobie spokojnie podjąć decyzję, że albo na tych warsztatach, albo na następnych też ustawić się do taty.
Tak.
Jest to bardzo dobry sposób na poznanie i doświadczenie. Dlatego serdecznie Was zapraszam, żeby robić porządek w swoim życiu.
No właśnie, dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszamy do Bolesławca dwudziestego piątego maja. Zobaczcie, dwadzieścia pięć, piątka, piątka, dwie piątki, czyli mamy tatę i mamę, dwie ręce, dwie piąsie.
Świetnie. <laughs> Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pozdrawiam.